Cześć, witajcie na kolejnym filmie. No i jest, stało się. Moneta 5 zł, rocznik 2020. Przepiękna moneta, polska moneta obiegowa. Tak, również może być piękna. Ja najbardziej lubię te obiegowe. 5 zł 2020, jak wszedłem w posiadanie tej monety. Otóż wysłała mi to jedna pani, mój widz. Ja dziękuję pani Marii, pozdrawiam panią. Oprócz tej monety były jeszcze inne, ale to zaprezentuję na następnym odcinku. Dzisiaj skupmy się na tym pięknym lustereczku. 5 zł. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za przesyłkę. Ja jeszcze z obiegu nie wyłowiłem tej monety, więc jest szansa, że ta moneta będzie takim rarytasikiem tego rocznika 2020. <clears throat> Tak samo jak 5 złotówka 2008 czy 1 zł 2008, 2010. Brakuje takich, wiecie, rodzynek. Miejmy nadzieję, że rocznik 2020 zaowocuje przepiękne, niskie nakłady. Pierw była oczywiście moneta 5 zł Kościół Mariacki 2020, 1 200 000 sztuk. No i teraz 5 złotówka, uzupełnienie. Jestem właśnie bardzo ciekawy, czy będzie wysoki nakład, czy niski. Mamy inflację obecnie na całym świecie i również w Polsce. No i może to spowodować, że nakład monet jest większy, ale ja mam taką nadzieję, że będzie któraś monetka rarytasikiem 2020. Odkładamy sobie 5 złotóweczkę. Już niektórzy pisaliście, że macie. Niektórzy piszą dalej, że nie ma, że nie wyszła. A otóż tutaj na tym filmie <clears throat> za pozwoleniem pani Marii. Dziękuję za przesyłeczkę. Zobaczmy sobie drugą stronę monetki. I mamy tutaj drugą stronę monety. Rzeczpospolita Polska, rocznik 2020. Piękny orzeł w koronie, znak mennicy pod łapą orła. Przepiękna jest ta moneta polska. Widzimy, że tutaj rdzeń lekko schodzi na napis Polska, ale jest to dość powszechnie spotykane, więc nie klasyfikuje się to jako destrukt. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!